Panie prezesie, zapowiadane są zmiany w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej. Dlaczego one są tak ważne i jakich zmian możemy się spodziewać?
Ambulatoryjna opieka specjalistyczna jest bardzo ważna dla nas wszystkich i dla pacjentów, jeżeli lekarz pierwszego kontaktu stwierdzi jakieś konkretne problemy zdrowotne u nas, to zazwyczaj kieruje nas do specjalisty. Ważne jest to, żeby do tego specjalisty dostać się jak najszybciej i żeby specjalista jak najszybciej nas mógł zdiagnozować, a także zaproponować leczenie. Po to, żeby dos- poprawić dostępność do świadczeń ambulatoryjnych, specjalistycznych, wprowadziliśmy nielimitowość tych świadczeń, czyli niezależnie od tego, ile wynosi kontrakt realizatora świadczeń, przychodni najczęściej, zapłacimy za wszystkie świadczenia, które będą nawet powyżej wartości zawartego kontraktu.
Czyli...
Niestety, to, to wprowadziliśmy kilka lat temu, niestety nie przyniosło to y, zamierzonego efektu, ponieważ bardzo często obserwujemy takie zjawisko, że pacjent wielokrotnie pojawia się u tego specjalisty, a niekoniecznie trafia z powrotem do lekarza pierwszego kontaktu, który to zalecenie specjalisty powinien realizować choćby poprzez zapisywanie, przedłużanie recept, zapisywanie odpowiednich leków.
Mhm. Mhm. Realizować. No właśnie, bo czasem nie ma potrzeby, żeby pacjent wracał do specjalisty, tylko tą opiekę może realizować lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. Ale panie prezesie, ja bym chciała zapytać, jakie zmiany konkretnie odczuje pacjent, który na przykład dziś dostaje po raz pierwszy skierowanie do kardiologa, tudzież na przykład dziecko, które dostaje skierowanie do psychiatry dziecięcego.
Jeśli chodzi o kardiologa, czy też o tą specjalistyczną opiekę ambulatoryjną, będziemy promowali tych świadczeniodawców, te przychodnie, które przyjmują pacjentów, którzy pierwszy raz mają się tam dostać, czyli są po wizycie, najczęściej po wizycie u lekarza pierwszego kontaktu i czekają na tę pierwszą wizytę u specjalisty. Oczywiście nie odchodzimy od nielimitowania tych świadczeń, one nadal będą finansowane w pełni, bez względu na wartość kontraktu, natomiast ci realizatorzy świadczeń, który, którzy zbyt często przyjmują pacjenta, który już był na pierwszej wizycie i zbyt często się z nim spotykają, a nie odsyłają do lekarza pierwszego kontaktu, będą również otrzymywali finansowanie, ale nieco niższe niż ci realizatorzy świadczeń, ci specjaliści, którzy przyjmują chętnie pierwszorazowych pacjentów.
Czyli ja rozumiem, że obecnie po prostu kiedy zachorujemy na coś, kiedy trzeba będzie postawić diagnozę, uda nam się szybciej dotrzeć do lekarza specjalisty, który zaplanuje to leczenie I we współpracy z lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej będzie je prowadził, kontynuował.
Taki jest sens i taki jest cel naszego działania. Chcę podkreślić, bo często pojawiają się nieprecyzyjne informacje na temat naszego działania, bo to będzie zarządzenie prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. My zapłacimy za każdą poradę, za każdego pacjenta, natomiast niektóre placówki, które mniej, z mniejszą częstotliwością przyjmowali pacjentów, przyjmowały pacjentów pierwszorazowych, otrzymają nieco niższe to wynagrodzenie nie w ramach kontraktu, tylko powyżej wartości zawartej umowy, tak zwane nadwykonania. Nie lubię tego słowa, ale za tak zwane nadwykonania.
W takim razie czekamy na te pozytywne zmiany i mam nadzieję, że już niedługo szybciej uda się Państwu dotrzeć na swoją pierwszą wizytę do lekarzy specjalistów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pani redaktor.